Julia Szeremeta ma już olimpijskie srebro, a teraz zapewniła sobie medal Mistrzostw Świata w Liverpoolu. Nerwowa walka i niepewność do ostatnich sekund. Jej ćwierćfinałowe starcie z Kariną Ibragimową fani boksu zapamiętają na długo. Sędziowie niejednogłośnie wskazali na zwycięstwo Polki, a media w Kazachstanie dziś piszą wprost, że ich rodaczka została okradziona.
Walka bardzo ciasna i ciężka. Wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo i będziemy wyszarpywać ten pojedynek, ale udało się wygrać ten ważny bój dla mnie. Jestem bardzo dumna.
Powiedziała Julia Szeremeta przed kamerą T V P Sport. Choć kolor krążka pozostaje jeszcze zagadką, Polka już cieszy się z historycznego sukcesu.
Będziemy bojować o wyższe trofea i mam nadzieję, że wrócimy z mocną, solidną, złotą ekipą.
Mówiła pięściarka. W boksie olimpijskim dwóch przegranych półfinalistów automatycznie otrzymuje brązowy medal, stąd możemy być pewni, że Szeremeta z kolejnej wielkiej imprezy nie wyjedzie z pustymi rękoma. Nasza wicemistrzyni olimpijska w ostatnich dziewięciu walkach odniosła aż osiem zwycięstw. Niestety nie będzie miała okazji wyrównać rachunków z Paryża. Jej była rywalka pomimo zgłoszenia chęci startu w Mistrzostwach Świata tuż przed samymi zawodami wycofała swój udział. Wszystko przez obowiązkowe testy płci, którym musiały być poddane wszystkie zawodniczki. Tajwański Związek Bokserski enigmatycznie poinformował o absencji swojej zawodniczki. Półfinałowy pojedynek Szeremety zaplanowano na piątek dwunastego września. Będziecie trzymać kciuki? Jak myślicie? Uda jej się sięgnąć po Mistrzostwo Świata? Czekamy na wasze komentarze.